Ben, Ben, witam, witam. Dopiero właśnie wróciłem do domu. Macie ten telewizor. Ten właśnie, co wam wczoraj pokazałem. Widzowie fani. Jak widzicie. To jest trzydzieści dwa cale ma. Tu ma bardzo fajne, bardzo fajny telewizor, widzowie fani. Zobaczcie. Tego. Tam ma wszystkie wejścia na H D M I, na jak na, na przykład mogę sobie kolumny podłączyć. Też wszystko tam, wszystko jest z tyłu. Nie chciałem wam, widzowie fani, mówić o tym, że kupiliśmy sobie na rocznicę ślubu, bo mieliśmy rocznicę ślubu w sobotę ósmego czerwca, jak wiecie, widzowie fani. No i właśnie sobie kupiliśmy, jak widzicie. Bardzo ładny obraz jest, czysty jest obraz, widzowie fani. Jak widzicie, jest czysty. Tutaj jest przycisk regulacyjny. Tutaj wszystko tego. On jest bardzo dobry, widzowie fani. To jest Panasonic, widzowie fani. Co o tym po mam powiedzieć, widzowie fani? Yy, pytacie się, ile to kosztowało. Cena nie gra w roli. My nie musimy mieć luksusów jakiś tam tyle, bo to tylko chodzi o oglądanie telewizji. Widzowie fani, nie to tego, do oglądania. I to wystarczy nam. Wystarczy nam to to. Jak widzicie. Bardzo ładny obraz, czysty obraz, widzowie fani, zobaczcie sami. Tak wczoraj wam pokazywałem, ale wczoraj jaka było trochę za ciemno i może zbytnio nie widzieliście tego, jak to wygląda całkiem. Teraz tak wygląda. Wyłączę. Jak widzicie. Ma dobre, e, dźwięk jest dobry, widzowie fani. E, tutaj jak ja wejdę sobie w ustawienia, o, jak widzicie, podświetlenie, kontakt, krawości, jasna krawości, siła głosu, podświetlenie. Bardzo dobry ten telewizor, nie, nie żałujemy, widzowie fani, że kupiliśmy. Nie musimy mieć taki sprzęt, jak nieduży, kupiłem za ileś tam tysięcy złotych, bo pochodzi pięć sześć lat i trzeba wyrzucić, bo tego się nie naprawi. Widzowie fani, taka jest prawda. To jest Panasonic, jak widzicie.
Tutaj z tyłu, akurat wam nie pokażę, bo bym musiał to przesunąć wszystko. Widzowie fani. Dlatego nie chcę przesuwać, bo jest wszystko poustawiane tak, jak powinno być. Widzowie fani. Śmiga. Bardzo ładnie, widzowie fani. Jak widzicie. A? I dlatego nie chcieliśmy wam nic mówić, bo chcieliśmy zrobić niespodziankę, widzowie fani. I zrobiliśmy wam niespodziankę. Zobaczcie. My nie wydajemy na jakieś bzdety, tylko właśnie na telewizor sobie kupiliśmy na rocznicę ślubu naszego. Aha, właśnie, jesteście zdziwieni, widzowie fani, no właśnie. Zobaczcie. Bardzo fajny ten telewizor. Żyć nie umie, jak się mówi, widzowie fani, ale bardzo fajny. Wystarczające. Można jeszcze jego podwiesić, powiesić jego, widzowie fani, ale trzeba tu kupić yy, specjalne uchwyty. To się kupuje. Bo tam jest możliwość sobie powieszenia na ścianie, widzowie fani. Ale po co nam? Wystarczy tak, widzowie fani. I to jest to właśnie. Dlatego, widzowie fani, mówię, że tu to jest wystarczający taki telewizor. Nie musi być luksus z wyższej piłki. Piłki, czy tam półki, widzowie fani, zobaczcie. I działa pięknie. Tu ma e, tuner, tu ma wszystko, widzowie fani, jak się mówi. Dobry sprzęt. Po co mieliśmy kupować najdroższy, za kilka lat się okaże, że będzie do wyrzucenia. Nie ma sensu. Wolę trochę mniej zapłacić, pochodzi, pochodzi, jak coś się stanie. Fakt faktem, że to jest na gwarancję, na dwa lata jest gwarancja. To tu gwarancję ma dwa lata, widzowie fani. No. I to właśnie to. Dwa lata gwarancji i, i dobrze działa. Widzicie? Wczoraj wam pokazywałem, ale wczoraj trochę za ciemno było, widzowie fani, i dlatego tak nie mogłem pokazać wam głębiej. Teraz mogłem wam pokazać. Śmiga. Tu ma wszystkie, jak widzicie. To trzeba to wszystko sobie poustawiać. H D M I. Widzicie, widzowie fani. I chcieliśmy wam zrobić niespodziankę w sprawie właśnie telewizora. Trzymajcie się, widzowie fani, zamawiacie już pozdrowienia, zjem obiad, zaczynam robić wam pozdrowienia. Trzymajcie się, ben ben!